Tutaj ten wskaźnik tak opadał, bo było wyłączone, wyłączyłem masę. Się przestraszyłem, bo miałem w tym roku już przeciek, przeciek zbiornika paliwa. Miałem to jeszcze zrobić dwa przejazdy, ale patrzę, że leży kulka, która była pewno, tu mamy ścieżkę, trzy i czwarta ścieżka, bo robimy na dwadzieścia jeden metrów. Pole doprawione mandamem. Tu trochę ziarna gdzieś gdzieniegdzie leży. Patrzę. Może troszeczkę pogłębić. No, trosz, troszkę pogłębić. Gdzie ta kulka? O, tutaj. Ten agregat generalnie to sieje jak chce. Zaraz wam o nim opowiem. O, tutaj. Tu pewno głębiej już będzie. A nie, bo tu ścieżka, sorry. Tu, tu. O, tu głęboko, tu za chwilę gdzieś będzie płytko. O, tak sieje sobie ten agregat. Dlatego trzeba gęsto siać. Niby ponad czterysta roślin na metr, a w ogóle tego nie widać, co nie? O, tutaj się pojawiła. O, tu jeszcze głębiej. I on tak właśnie, ten agregat, tak to właśnie sobie sieje. O, tutaj leżą. Będzie mój pierwszy film nagrany w cztery K. Ciekawe, jak będzie z dźwiękiem. No nic, no zawsze tak było siane i zawsze tak jakoś się udawało. No jeszcze jak już tak przy okazji chcecie bezorkowy rzepak zobaczyć, szału nie ma. Nie wiem, czy go nie zlikwiduję. Tutaj jeszcze dziki poryły. Nie wiem, czy on się obroni, czy się nie obroni. Generalnie jest lipa. Nie dało się... Teraz bym to zrobił zupełnie inaczej. No jednak musi być uprawione wszystko na czarno, nie? A tak on tutaj gdzieś powschodził, no to już jest w miarę. Natomiast tutaj widać ewidentnie, jeszcze tutaj coś go żre, że no się męczy, nie? Tutaj to samo. Jest w takiej poduszce ze słomy. Gdzieniegdzie takie korzonki ma, bo próbuje się dobić w takiej słomie właśnie, próbuje się dobić. O, tak jak tutaj. On się próbuje dobić do wilgoci, ale ta słoma sucha go blokuje i to zobaczcie, to on schnie. Widzicie, jaki ma korzonek? I teraz zupełnie inaczej. O, proszę, zobaczcie. O. A nie idzie i jest maleństwo. Przez to, że została poducha ze słomy. Koło domu wygląda dużo lepiej. Tutaj akurat ten kawałek wygląda tragicznie, to jest najgorzej. Tam, tamta część pola jest lepsza. No a tutaj, no to sami widzicie, no tutaj praktycznie zero wschodów.
No, no proszę. Schnie. To wszystko po prostu schnie. O. Chyba że go teraz jeszcze jakiś deszcz w słomie. Gdzieś nasiona, część nasion leżała na wierzchu i no zobaczymy jeszcze, no tutaj jest lepiej. Tu gdzie trafiło, gdzie się lepiej doprawiło, gdzie te resztki były pożniwne, o widzicie, le-, lepiej wprowadzone. No i zobaczymy ogół pola, bo teraz też od razu tak go likwidować, może jarką wtedy się przesieje, może coś tam się obroni. No tutaj o, tu widzicie, gdzie była, gdzie ta redlica poszła głębiej, tak powiedzmy w miarę odpowiednio, chociaż zobaczcie ile braki obsady, dlatego zwiększyłem obsadę do ponad pięćdziesięciu roślin na hybrydzie. No i tak ciężko powiedzieć, trzeba mu dać jeszcze kilka tygodni, może coś, jakiś deszcz spadnie i to ruszy, ale generalnie no nie ten, jest lipa. Z tym to jest lipa tutaj. Pierwsza próba bezorki i nie ostatnia na pewno, ale po takiej dużej ilości resztek pożniwnych tymi naszymi maszynami i bez redlicy talerzowej. Teraz bym to zrobił inaczej. Albo bym wpakował tego grubera głęboko i jeszcze raz gruberem, bo Zetor nie mógł tej, tego mandama uciągnąć, żeby dobrze wpracować te resztki. Albo drugi raz gruber na głęboko i może by było lepiej, albo, albo orka. Albo orka, mimo tego, żeby było przepału z dziesięć litrów. No ale takie życie. I by była gitara. Mamy to jedno pole, się udało orkowo zrobić, to się dało ten, fajnie.
Sobota dwudziestego szóstego września. Jakieś cztery pięć dni temu mocno martwiłem się jeszcze o rzepak. Chodzi o ten rzepak bezorkowy w, z tą dużą ilością resztek pożniwnych. Wczoraj padało, dzisiaj e, może tam będzie tak lepiej. E, dzisiaj myślę, że ze no, tam ognisko jeszcze niedopalone, z dwadzieścia trzydzieści litrów, no z piętnaście dwadzieścia to już spadło. E, także dwudziesty szósty to jak za dziesięć piętnaście dni będzie coś jeszcze nie tak z tym rzepakiem, obsada będzie za niska. O, ziemniaka się nie da kopać. Radek jechał. Eee, to co? No to będziemy likwidować i, i przesiejemy to pszenicą najprawdopodobniej. Tak, pszenicą, bo pszenżyta jest dużo. O, a Andrzej walczy, jeszcze bronuje. Już by sobie mógł... A, bo posiewie, bo siał dzisiaj. No i ekstra. A my będziemy robili za chwilę flaszkę. Jak to w sobotę bywa w polskich domach. <laughs> No i tyle. I zobaczymy, co z tym, co z tym rzepakiem bezorkowym. Ale ładnie, ładnie leje.